Witajcie z Katowice Airport. Jest godzina jakaś 4:50, a ja, wiecie co? Ja nie polecę nigdzie dzisiaj, bo dzisiaj będę oglądał samoloty. Oglądał, robił zdjęcia im, może trochę filmował, bo idę na taki spotting tak zwany, nie? Czyli robienie zdjęć samolotom. Kilka osób, tak jak ja, będzie mogło robić od 5:15, no od 5:30 około, bo tam trzeba wejść jeszcze na lotnisko. Od 5:30 do około 8 rano fale odlotów będziemy robić zdjęcia, filmować, no i zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo tak naprawdę, zobaczcie, już się zaczyna wschód słońca, chociaż o 5:30 dopiero będzie wschód słońca, ale już jest praktycznie takie piękne niebo. Także mam nadzieję, że coś się uda pofilmować. A jeśli chodzi o zdjęcia, to ja już dawno zdjęć nie robiłem. Kiedyś to robiłem, można powiedzieć, nałogowo przez parę lat. No tutaj można powiedzieć, stałem pod płotem i robiłem zdjęcia. No jak się młody jest, to ma się więcej czasu i wiadomo. Pasje są bardzo ważne w życiu człowieka. Teraz się trochę inaczej realizuje, ale też częściowo lotnictwem, prawda? Sami widzicie, no jak to jest na moim kanale, trochę latam. Dobra, no to zapraszam Was na takiego nietypowego vloga i spotkamy się już w tej zastrzeżonej strefie, no bo oczywiście tej kontroli bezpieczeństwa nie mogę tutaj filmować. No to zapraszam na vlog i do zobaczyska już po drugiej stronie płotu. Air Dolomiti. Pięknie. Z tej strony jeszcze nie nagrywałem, co? Zobaczcie. Tu jeszcze nic nie widać, ale zaraz będzie widać, zobaczycie. Ja to robię zdjęcia i filmy i pokażę wam też zdjęcia, nie? A tutaj jest, proszę Państwa, lot. Z tej strony. Zaraz będzie Ryanair startował.
Teraz lot startuje. Zobaczcie, gdzie jestem. Przy pasie startowym. Proszę Państwa, zaraz będzie startował Wizz Air. I zaraz zobaczcie, a może już tak będę odwrotnie. O, w ogóle jak mnie fajnie cień mój widać, nie? <laughs> Takie, dokładnie za mną jest słońce. Idealnie, nie? Jak to jest wszystko głośno, świetnie, nie? To wygląda. Teraz kolejny Wizz Air. I zaraz będą startowały chyba 3 albo 4 Wizz Airy. Tu jest jeden, tam drugi już pojechał na prawo, na koniec pasa, na początek, na koniec i początek jednocześnie. Tam jeszcze jest przy terminalu wypychany jeden co najmniej. Tak, jeden już stoi. O, teraz będzie nawet ruszał, kołował. No i zobaczycie starty. Ja też robię zdjęcia w międzyczasie, więc no, pokażę Wam potem też same zdjęcie. Generalnie. Może w ogóle przy takim przybliżeniu 1,5 teraz powiększyłem troszkę. No i zobaczycie. No tam jeszcze Ryanair kołuje, więc będą 3. Teraz 4 będą wyloty. No. Dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam daleko już zaczął startować, nie wiem, czy widzicie, ale bardzo, no jest światło na końcu pasa. Już startuje, więc ja już zdjęcia zacznę robić. Zobaczycie, usłyszycie moją lustrzankę, bo mam jeszcze jedną lustrzankę, <laughs> której używam czasami. O, właśnie. Teraz wam pokażę, jak wyglądają te zdjęcia.
No i poszedł, proszę Państwa. Świetnie to wyglądało. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie tutaj w kamerze wyglądać. Bo ja jestem od pasa jakieś 70-60 metrów. No, mam nadzieję, że złapią wszystko. Tak, przed chwilą poczta niemiecka wylądowała, proszę Państwa. Ja już go widzę. O, i pytanie, czy mi nie uciekł z ekranu. Uwaga, proszę Państwa, teraz leci cargo do Timisoary, do Rumunii. I proszę Państwa, lot startuje. Wam tak pokazuję, zobaczcie, z długiego obiektywu. Może coś się uda. I zobaczcie, wojskowa kasa przyleciała.
No i już jestem po robieniu zdjęć, po tej sesji fotograficznej na lotnisku. Było bardzo fajnie, bardzo dużo samolotów i startowało, i lądowało. Więc mam nadzieję, że te filmy i zdjęcia, które robiłem, wyjdą i zobaczycie je też tutaj na tym vlogu. W tym miejscu też chciałem podziękować i Piotrowi, i Jakubowi za oprowadzenie po lotnisku. Bardzo dziękuję, no i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że jeszcze będzie kiedyś następny raz. Dobra, no to by było na tyle i do zobaczyska w następnych vlogach. Za niedługo będzie ostatni vlog, mój ostatni lot z ostatniego lotniska, z którego jeszcze nie leciałem w Polsce. Ciekawe, czy zgadniecie, które. Oczywiście ci, co oglądali Instagrama, to widzieli na żywo, skąd leciałem. Dobra, no to trzymajcie się i do następnych vlogów. Na razie, cześć!